Halo.
Marian też jest.
Jest. Oczywiście, że jest, zawsze jest, tylko nie zawsze ciałem.
Że co?
Duchem. Nie zawsze duchem, zawsze ciałem.
Nieważne.
No. <laughs> Nie rozumiem.
Ja też jestem w szoku. Dobrze.
Co te flagi z tyłu robią? Grubasie. Co robi ta wieża Eiffla z tyłu? Grubasie. Co robi ten milion flag naokoło? Grubasie. Opowiedz mi, bo ja dawno nie wchodziłam na moje konto na czołgach.
To są pytania do was, grubasy.
Aha. Co tam się dzieje teraz we Francji, że oni, Łukasz, robią takie wielkie afery?
A, dlaczego tak?
Co myślisz, że do tych...
No bo Francja wyszła z Unii Europejskiej ogólnie.
Aha!
Dlatego takie.
Też słyszałam, że Francja wyszła z Unii, no.
Francja wyszła z Unii i stała się kalifatem islamskim.
Jest taki ex-France. Mówią takie, ex-France.
Tak, mhm. Tak jest.
Aha, i tu są wszystkie kraje Unii wszędzie naokoło.
Nie, to są wszystkie kraje kalifatu arabskiego.
Aha, które ich witają.
Tak jest, bo Francja stwierdziła, że w dupie ma Unię i wzięła swoje małe państwo i wyniosła się z Europy.
No wiem, wiem, wiem. No, wiem, wiem.
I teraz jak spojrzycie na mapę, to nie jest ściema, nie? Jak spojrzycie sobie na mapę, to zobaczcie, że Francja jest gdzieś tam na Środkowym Wschodzie.
Wiem. Wiem, wiem, a dlatego...
I tam jest dziura, stary, tam jest dziura teraz, nie? I to wszystko pływa.
Wiem, wiem, wiem.
Ja nie wiem, o co chodzi, ale to wszystko pływa. Ała, to wszystko pływa.
<laughs> Ja wiem, bo ja słyszałam, że mają sprzedać tą wieżę Eiffla. Ale nie wiem, czy to jest prawda.
Nie no,
W sumie czasami takie plotki chodzą, że lepiej nie wierzyć tym, co mówią ludzie w internecie.
Żydzi kupią, na złą pójdzie. Ej, w ogóle co to kurde jest za matchmaking? Halo? Co, dlaczego dziesiątki są? Ja się nie pisałem o takie coś. Składam wniosek do prokuratury. <laughs> O co chodzi w ogóle?
No ja wiem, wiem, wiem.
I są dwa raki, trzy raki. No wspaniale. Przed chwilą grałem rakiem. Czy, no, nie wiem, przed chwilą, bo nie wiem, jak to będzie w kolejności chronologicznej. Na pewno nie będzie w chronologicznej.
Myślę, że nikt tego nie ogarnie i na pewno będzie problem z tym, że przed chwilą grałeś.
Nie, nie, nie. Powiem ci, że ja nawet tego nie...
Ja ci napiszę komentarz, Łukasz, przecież nie grałeś, nie widzę, że czy nie ogarniasz.
Powiem ci, że ja nawet tego nie ogarniam. W ogóle, wiesz co, bo tak... Dobra, jest.
Tak gadasz i nie wiesz, czy po prostu gadasz do ludzi, czy nie do ludzi.
Nie wiem, czy włączyłem nagrywanie, tak jest.
Do mnie na pewno rozmawiasz, bo ja po prostu się zastanawiam nad tym, czy ty do mnie mówisz czasami, czy nie, po prostu czasami mówisz, a ja tak myślę, do mnie mówiłeś?
Nie no, ja do ciebie zawsze rozmawiam. Wow, halo, przyjaciel! O nie. Nie chciałem dostać za 500.
Zagongano?
O, dostał 733, ale dobrze, artyleria.
Ale...
Artyleria?
Nie wiem, ale tam ich dużo jest tych na środku, to może oni tam doszczeliwują, wiesz?
Kto go ten? Znaczy tam raczej ciężko w niego. A nie, czekaj, bo tutaj raki mają wrzutę, to ja tu już nie chcę wyjeżdżać.
Ale już cię odświecili moim zdaniem.
Ej, bez kitu jestem jedną z trzech ósemek, nie?
No, no. Myślę, że trochę pojeździmy i zaczniemy grać inny mecz.
Co ja mam w ogóle robić? Włączyłem sobie APki, może ja się przełączę na APCR-y.
O, pewnie, że się przełącz.
Fun fact. Fun fact, jakbyście nie wiedzieli, bardzo dobrze kontuje się isem tyłem. Side scrap odwrócony, że tak powiem. No i M.
To takie pojęcie nowe, w Wikipedii już nawet jest.
Nie, nie wiem, ostatnio. Przecież ja ostatnio w ogóle heavy tankami nie gram, nie? I zapomniałem w ogóle, jak się kontuje, czym się kontuje i jak i dla... O, szlak. Jak i dlaczego, nie?
Gdzie przód, gdzie tył? No, to Łukasz już nie wie.
Teraz chyba jadę dobrze.
Nigdzie Łukasz już nie widzi przodów i tyłów.
Dobrze jadę? Nie, trochę źle.
Czego ty, Łukasz, tu szukasz? Normalnie tu niczego nie ma, gdzie się teraz kręcisz.
No co to?
Może jedź na akademiki.
Nie pojadę na akademiki, bo tam jest S100? Nie, to był GWS 100. Dobra, okej, przepraszam.
Może jakoś, kurczę, właśnie, moim zdaniem...
I tam jest Anemix 30, no to raczej tak średnio bym powiedział.
Wiem, no ale może coś zaświecisz, masz jakiś dobry rzut?
Boże, ale mi się odbija.
No bo po prostu...
ISM 3 coś świecić, przecież to jest ślepe, to ma 360 metrów zasięgu, tam 350, daj spokój.
No to ja nie, już ci, Łukasz, nic nie doradzę teraz, naprawdę już ci nic nie doradzę, bo ty po prostu...
Powiem ci, Marian, ja też jestem w kropce.
Myślę, że możemy teraz zrobić głosowanie na żywo i zrobimy głosowanie.
Myślę,
To jest głosowanie na żywo. Uwaga, kto jest za tym, żeby wyjść do przodu, to jest, niech kliknie A, a kto jest za tym, żeby jechać na akademiki, niech kliknie B na klawiaturze.
że trzeba to zgłosić do prokuratury. Co tu jest? Szlak, moja szklanka. Nie, to jest ta... Nie kliknie, tylko wpiszę.
Piszę B na klawiaturze.
Wpiszę w komentarzu o A albo B i naciśnie Enter.
Nie, nie. Nie, nie.
Tak.
To się tak nie kliszy. Po prostu się A, nie.
To się tak robi. I ja potem odczytam, jak wpiszecie A, to ja pojadę i naciśniecie Enter, to ja pojadę na akademiki.
I tak zrobi.
Jak wpiszecie B i naciśniecie Enter, to ja pojadę na akademiki.
Tak.
Wpisałeś? Dzięki, to jadę na akademiki.
Tak, ale ja radzę się tak pochopnie i potem nie usuwać tych komentarzy, bo jednak potem wyjdzie na to, że ktoś po prostu kliknął, a potem powie, o, nie było żadnych komentarzy i Łukasz pojechał tam, a tak naprawdę to będzie, że wszystkie są pousuwane.
Kurde, dzięki.
Bo Łukasz nigdy nie jedzie niezgodnie z tym, co mówią po prostu inni. Łukasz zawsze tam jest ten.
Cwaniaki.
Tego ja teraz po prostu kliknę B i po prostu widzę, że już 10 osób kliknęło B. Potem na pewno te 10 osób usunie te komentarze, no ale trudno, no. Takie życie, no. Internety są bezlitosne. Nie, taka jest, Łukasz, prawda. Prawda.
Ta.
Ja już wiem coś o tym.
Zdecydowanie tak jest. Dobra, Yolo Schwagins. Dajecie na tego kuźwa ANMX-a 30.
T44. Nie widzimy tego.
Nie, bo on jest na środku, na F-roadzie tak zwanym.
Aha, aha, aha.
To jest F-road. Tu.
Tu. Wow. Wow, dlaczego to?
A dlaczego F-road?
Nie.
Bo jest na linii F. <laughs>
Aha, wow.
A że jest drogą, to de facto musi być F-roadem.
Wow. Wow, niesamowite.
Co nie?
Nie spodziewałam się takiego.
Geniusz.
Czy on tu jedzie?
T44.
Jedzie tu, przesuwa się w naszą stronę.
I'm gonna rape him so badly. Siema!
Dzięki. Bang! 370. No mało coś polosowało. U, ja mu wygarnął. Czego? Zasłonić?
Ale go zasłaniasz, Łukasz?
No nie mogę. Ah!
O, przeżył! Uratowałeś jednego naszego, Łukasz. Jesteś bohaterem bitwy.
Fuck yeah.
Na pewno jesteś.
America! Fuck yeah!
Na pewno nie.
Nie, czekaj, to for Stalin! Nie, Arta... No, zabili go.
Wyślę to powtórkę, żeby cię nazwali bohaterem bitwy i żeby ci specjalne oznaczenie dali.
To dzięki. Załadowałem sobie teraz APCR, ze względu na to, że dlaczego by nie, bo mogę.
No, no, bo cię stać.
Bo mnie stać.
Przynajmniej tutaj.
Ale jesteś zabawna.
<laughs> Wiem.
Nie!
Uwaga.
Tam są szatany. Nie. No przecież dlaczego by nie? Muszę mu oddać, no przecież bez kitu, nie?
Wow, ładnie go zbiłeś.
No co, 403. Uj, rak!
Uciekaj.
No co robię?
Uciekaj, Łukasz, bo już zrobiłeś tak dużo damage'u, że nie możesz zginąć.
No robiłem dwa strzały.
Nie wyjeżdżaj tam!
O, rak!
Nie wyjeżdżaj, Łukasz, gdzie ty jedziesz?
Nie wiem, uciekam.
AMX będzie jechało teraz stamtąd do przodu. Weź ty się stąd usuń i tam nie jedź.
Tak jest.
To złe miejsce i zły czas dla ciebie w tej chwili było. No. O, coś tam się pojawiło.
Halo, przyjaciel.
O, możemy go nawet...
Przyjaciel.
O nie, no właśnie, a on był dla nas.
Zabili go. Ty, no zrobiłem 946 punktów.
No to super, na pewno po prostu myślę, że zamarzymy i przerobimy, że masz milion.
Myślę, że Stalin jest dumny. Co tam się dzieje? O, rak!
<laughs> Myślałam, że go trafisz, ale nie wyszło.
No i teraz...
Czekaj, bo tu został sam AMX, on jest dobry?
Ten ma magazynek, ale teraz ładuje, więc zanim ja do niego wyjadę, to on skończy ładować. Więc...
Więc się przygotujemy na najgorsze.
Plan jest taki, żeby poczekać na to, aż AMX-30 pojedzie.
Ja bym jechała z drugiej strony całkiem.
Nie, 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 ale na cholerę.
Razem z nimi, grubasami. No bo tak naprawdę tu możesz stać i nic nie robić. Że co, kaman? A tam może jeszcze artę znajdziesz.
Nie no, spoko, dam sobie radę.
No a tu będzie bęk i po nas, Łukasz.
No.
Co się stało?
Na pewno raz go trafię.
Co się stało?
Nie mam zestawu naprawczego, więc to już jest problem.
Jego tu miało nie być.
Okej, jest tutaj. Okej. Co on tam robi? On się tam kitra, okej.
No na pewno nas nie zauważy.
Ty, wywalił. Rak wywalił. AMX.
No, no, no. Jak wyjedzie, to nawet znaczy, że przeładował, Łukasz.
Też tak myślę. Nie, na spokojnie, na spokojnie.
Mhm. No. Właśnie przeładował.
Tak, detrak.
Myślę, że po nas.
Spoko.
Mhm.
Łukasz, twoje spoko to jest, wiesz. Ile on ma pestek? Ha, mówiłam.
4.
Mówiłam, Łukasz, to była zła decyzja.
Ale dwa razy zebrał.
No i co? A ty zginąłeś.
No i dzięki temu... O, Wutek go zabił.
Zginąłeś.
Wyliczone tak jak wyjście z Francji z Unii Europejskiej.
Tak. No.
Wyliczone wszystko co do Franka.
Co do Franka.
Co do Franka.
No.
Ryszard Peru, Słońce Lwa. Co?
Majtki, majteczki w kropeczki.
Ola, 1805.
O, to myślę, że jesteśmy na topce, na pewno. Na pewno nawet tego nie klikaj. <laughs> Dawaj.
No,
Ła, ej, to nawet nieźle. Ej, ale kurczę, dlaczego my przegraliśmy? Czemu my wygraliśmy, jak tutaj ci tak dobrze grali? No 4,5 tysiąca, 3,5.
Czarnuchu, czarnuchu, proszę.
Normalnie przy ci dwóch ma normalnie wyższe wartości niż my. Niż naszych dwóch. Trzech, nawet naszych.
Jeszcze zarobiłem.
<laughs> Naszych wszystkich. Zrobiłeś, brawo. Dobra, tylo wystarczy. To akurat takie do obiadu, ale w sumie już teraz nie muszę mówić, że do obiadu, bo już jak ktoś to obejrzał, to już nie będzie jadł drugi raz obiadu. I ten, no.
Do, tyle.
Pa!
When there's no one there to catch I fall. 3 foot tall, like you're 3 foot tall. 3 foot tall. When there's no one there to